I czołem! Kolejne równanie związane z funkcją wymierną i wartością bezwzględną. I tak, zacznijmy od pierwszego, nie, zacznijmy od drugiego przykładu, bo drugi to jest przykład z psikusem. Dlaczego? Bo trzeba najpierw spojrzeć, co my tu mamy. I tak, w tym drugim przykładzie mamy tak jakąś liczbę, która jest większa bądź równa minus trzy. I tak, minus trzy to liczba ujemna, prawda? Yy, czyli to mamy yy, z tej strony liczbę ujemną, jak widzimy. Ale z lewej strony co my mamy? jeden podzielone przez liczbę dodatnią, tak? Bo zawsze wartość bezwzględna z danej liczby jest wartością dodatnią. Czyli mamy powiedziane tak, że liczba dodatnia jest większa bądź równa liczbie ujemnej. No nie? I to jest prawda zawsze, tak? Bo zawsze liczba dodatnia będzie większa od liczby ujemnej. Czyli, <coughs> oj, wybacz, czyli wiemy, że w tym wypadku x należy do czego? Do zbioru liczb rzeczywistych. Ale czy musimy coś tu wyrzucić? Mhm. Bo musimy pamiętać, że nasz mianownik, czyli to, co jest pod kreską ułamkową, nie może być zerem. Czyli trzy x minus dwa nie może być zerem, nie może być dwójką, czyli x nie może być dwie trzecie. I to z tego wyrzucam. Ok? Rozumiesz? E, dlatego czasem warto sobie tak przeczytać, bo nie, nie trzeba liczyć. Jak będziesz to liczyła lub liczył, to wyjdzie tobie, że <laughs> no, że to wszystkie te liczby możesz brać po prostu. E, no i dobra. Oto tym radosnym krokiem idziemy do przykładu numer jeden. I w przykładzie numer jeden będziemy liczyć wszystko, czyli tak jeden przez dwa x minus sześć większe od sześciu. I tak, każdą nierówność taką można zrobić na dwa sposoby. Ja liczę takim sposobem, jak teraz Tobie pokażę. Nagram może jeszcze drugi filmik, gdzie liczę to trochę inaczej, ale dla mnie ta druga metoda jest zbyt czasochłonna. Zaraz wszystko będzie jasne, o czym mówię do Ciebie. I tak, co robimy? Zakładamy założenie. Cholero nie dziel przez zero, czyli w tym wypadku dwa x minus sześć nie może być zerem. Czyli dwa x nie może być szóstką, czyli x nie może być trójką, bo tu podzieliliśmy przez dwa. Ok? I teraz co ja robię?
To mnożę razy dwa x minus sześć i co otrzymuję? jeden jest większe od sześć, dwa x minus sześć. Czyli tak, jeden jest większy od tego, czyli sześć dwa x minus sześć jest mniejsze od jeden, tak? Pamiętacie tę moją historię, że pies jest większy od kota, to kot jest mniejszy od psa, no nie? E, I dobra, lecimy dalej. Tu mamy tą wartość bezwzględną. I jak na pewno wiesz, ta wartość bezwzględna może być po prostu dwa x minus sześć, no nie? Albo co musimy zrobić? Dać przed to minus. No właśnie, więc tak, podzielmy sobie jeszcze przez sześć, czyli mamy dwa x minus sześć mniejsze od jednej szóstej. No i teraz musimy pozbyć się tego znaku, tej naszej wartości bezwzględnej. I tak, pierwszy przypadek, dwa x minus sześć mniejsze od jednej szóstej, czyli tutaj mam ten mm, warunek, gdy moja liczba, która jest wartości bezwzględnej, nie zmienia znaku, bo jest dodatnia. I drugi, gdy zmienia znak. Zastanawiasz się, skąd ja to wszystko biorę? Z definicji wartości bezwzględnej, czyli z tego. Większe bądź równe zero, x mniejsze od zera. Pod koniec filmu dodam film o e, związany z wartością bezwzględną i naprawdę tam tłumaczę od początku to. E, dobra, wyliczajmy nasze x, czyli dwa x mniejsze od jednej szóstej, jednej szóstej plus sześć. Czyli dwa x mniejsze od jednej szóstej plus trzydzieści sześć szóstych, czyli dwa x mniejsze od trzydzieści siedem szóstych. Mnożę obustronnie razy jedna druga, czyli dwa x razy jedna druga, to się skraca, mniejsze od trzydzieści siedem szóstych razy jedna druga, czyli x mniejsze od trzydzieści siedem dwunastych. Ok? Widzisz to wszystko? I to mamy z tej jednej strony rozwiązania. Tak? Mhm. I teraz tutaj z tej strony robimy. Mnożę razy minus jeden i mamy dwa x minus sześć większe od minus jednej szóstej. Pamiętaj, że jak tu mnożymy przez coś z minusem, to zmieniamy znak.
I tak dwa x większe od minus jednej szóstej plus sześć, czyli dwa x większe od minus jednej szóstej plus trzydzieści sześć szóstych, czyli dwa x większe od trzydzieści pięć szóstych, mnożę razy jedna druga, dwa x razy jedna druga, trzydzieści pięć szóstych razy jedna druga, czyli x większe od trzydzieści pięć dwunastych. E, no i tak. Teraz musimy zrobić coś takiego. Tu mamy nasze trzy, które nie może być. Ta liczba nie może być z tego względu. E, tu mamy to zielone. trzydzieści pięć e, x większe od dwa całe jedenaście dwunastych, czyli tu mamy te dwa całe jedenaście dwunastych i to jest większe, czyli idzie tam. Z tej strony mamy x mniejsze od trzy całe jedna dwunasta, trzy całe jedna dwunasta. I teraz piszę mój wynik, czyli x należy od otwartych dwa całe jedenaście dwunastych do trzy całe jedna dwunasta, ale wyrzucam trójkę. Albo mogę to zapisać tak, że x należy od dwa całe jedenaście dwunastych do trzy i od trzy do trzy całe jedna dwunasta. Już tutaj zależy od Ciebie, jak lubisz, jak wolisz, jak masz ochotę liczyć. I to wszystko. Daj znać, czy masz jakiekolwiek pytania. Teraz wyskoczą te tam pomocy, takie fajne rzeczy. I do usłyszenia. Kolejne, ups, kolejne y, rzeczy związane z wartością bezwzględną to już będą takie bardziej maturalne. Także do usłyszenia.